Jaka ona piękna. Dobra, dzisiaj mały kursik, żeby sprawdzić mikrofon, bo ostatnio było go, bardzo czuły był. Było słychać, jak sapie, jakbym nie wiem co robił, jakby maraton przebiegł. Zmieniłem ustawienia w kamerce na najmniej czuły. Mikrofon obłożyłem dwoma gumkami uciętymi od palc, z rękawiczek gumowych, palce ucięte, nałożone, podwójna warstwa. No i mikrofon przeniosłem z centralnej części kasku, ust tutaj. Przeniosłem go bardziej w bok, mam go w okolicy skroni. Obawiam się trochę, że jak będzie tak z boku skroni, to że będą muchy wiatru słyszalne. Ale pojeździmy i zobaczymy. Trip 1. Aha, trip 1, trip 2 mamy to samo. Dobra, to będzie do tankowania, a to będzie dzisiejsza trasa. Okej, no to jedziemy, zobaczymy. No i nie wiem. Zobaczymy. Halo, halo, jak mnie słychać? Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej się to oglądało, bo faktycznie ostatni vlog to sapanie i sapanie. Wcześniej miałem tutaj z boku, po lewej stronie mikrofon. To dziwne szumy łapał mi. Dziwne szumy łapał mi, mam wrażenie, że to było spowodowane tym, że był zbyt blisko mikrofonu od interkomu, albo zbyt blisko samego interkomu i łapał jakieś zakłócenia. Przeniosłem go na środek, było ok. No, jest bardzo czuły. Czy był ustawiony na high, tak? Czyli że najbardziej, żeby łapać jak najwięcej, teraz zmienione, żeby łapał jak najmniej. No i Kowal doradził, w jakimś tam vlogu mówił o tych rękawiczkach. Miałem wcześniej założoną jedną końcówkę od palca, założyłem drugą. Do tego jeszcze tak, gumota materiałowa, końcówka, która jest w zestawie. O kurczę, ale motylek się rozwalił mi na środku szyby. I zobaczymy, no. Pogoda dobra, na drogach pusto. Wiadomo z jakiego powodu. Ja akurat jadę w konkretnym celu. Całe szczęście, że ten cel mam i I mogłem wsiąść na motocykl i pojechać. Auto stoi, motocykl jeździ, tak powinno być latem. I zobaczymy, no zobaczymy, jak to długo jeszcze będzie trwało. To co jak co, ale myślę, że już wszyscy są zmęczeni ograniczeniami nałożonymi przez tą epidemię. Na pewno część ma obniżoną pensję, a jak nie ma obniżonej pensji, to obawia się o przyszłość zawodową. Są też na pewno tacy, co bardzo dobrze na tym zarabiają, no ale no nie oczekujmy też, że ludzie, którzy żyją, nie wiem, z produkcji rękawiczek albo maseczek, nagle zaczną je oddawać za darmo. Bo to też nie o tym chodzi, też mają rodziny, też mają do wyżywienia. Mam nadzieję, że nie narzucają jakichś tam horrendalnych cen, typu, że 100 zł za maseczkę, no ale no każdy z czegoś musi żyć. Podróż wiejskimi drogami. Powiem wam, że tak najlepiej mi się jeździ. Niekoniecznie gdzieś na trasie szybko, wręcz przeciwnie, gdzieś za miastem i taką przyjemną prędkością, gdzie można delektować się jazdą na motocyklu, wyczyścić głowę, nie skupiając się na zejściu na kolanko w zakręcie. Nie wiem czemu widzę, że tu nawigacja prowadzi nas na autostradkę. To my sobie to zmienimy. To my sobie to zmienimy. To my sobie to zmienimy. Pojedziemy sobie tędy. I tędy. I tędy. Nie wiem, czy wam mówiłem, ale na święta dostałem motocyklowe prezenty w postaci rękawic i pasa nerkowego.
Rękawice Rebelhorn Patrol. Naprawdę pierwsze kilometry bardzo fajnie się sprawują. Najbardziej mi zależało na tym, żeby były turystyczno-sportowe, sportowo-turystyczne. Nie wiem, czy jest jakaś zależność, ale bardziej ukierunkowane na turystykę. Są lżejsze, nie są takie opancerzone. A co najważniejsze, czego nie było w moich poprzednich, mam dwa palce, którymi mogę obsługiwać telefon, bo to było bardzo męczące, tak jak miałem Spotify'a, muzyki chciałem sobie posłuchać, coś mi tu wyskoczyło, czy jakaś wiadomość, no to zatrzymać się, zdjąć rękawice i już powoli zaczynało to denerwować. A tak, nowiutkie rękawiczek, te nawet mają tutaj, widzę, że wycieraczkę mają, jakby padało. Ciekaw jestem, jak to funkcjonuje, muszę sobie spsikać szybę i zobaczyć, czy to działa, czy to nie porysuje przypadkiem. Jeżeli chodzi o pas nerkowy, też jak na razie to ciężko cokolwiek powiedzieć, jedyne tyle, że trzymam bardziej prostą postawę, a mam problemy drobne z plecami, więc pierwsza traska tam, nie wiem, no było tylko 150 km, ale no nie bolały, było można sobie spokojnie. Na drugi dzień, nawet tego samego dnia potrafiły boleć. A tak to bez.